Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z jesiennym bookhaulem, może nawet nie z jesiennym, z urodzinowym. Tak go nazwę, bo listopad to miesiąc, w którym się urodziłam i zawsze mm, lubię sobie wtedy zrobić takie książkowe prezenty sama dla siebie. Yy, książki też dostaję w prezencie. Yy, tym razem chyba będzie dużo takich kupionych. Listopad i też październik to były takie miesiące, kiedy księgarnie i stacjonarne, i internetowe miały spore, spore promocje i naprawdę można było dostać ciekawe książki, ciekawe tytuły w bardzo, bardzo dobrych cenach. Dlatego się skusiłam. No i mam dla Was fajny, myślę, bookhaul. Naliczyłam tych książek coś koło dwadzieścia na pewno mam, może tam jest jedna więcej, ale y, pośród nich y, są również książki dwie, dwie książki z biblioteki. Też się liczą, też wchodzą w skład e, nowo nabytych książek. Książki, które kupiłam gdzieś początkiem e, listopada, gdzieś pewnie na przełomie października, listopada, nieważne zresztą jest to, to takie, to nie są powieści, może tak. I to, to jest rodzaj książek, które ja rzadko kupuję, ale to jakoś, jakoś tak wyjątkowo spodobały mi się. I spodobała, spodobała mi się również ich szata graficzna, ich wygląd, ich estetyka. I uznałam, że po prostu będą ładnie wyglądały. No trochę to, trochę to takie, nie wiem, może dziwne, ale, ale nie ukrywam, przejrzałam je sobie, nie przeczytałam od deski do deski. Dobra, pokazuję, co to za książki. Cudne manowce, spójrzcie, jaka piękna okładka. Cudne manowce, wszystko co w Polsce najlepsze. Książka Magdy Grzebyk, która, która jest też blogerką. Aby zebrać materiały do tej książki, autorka podróżowała przez Polskę i miejsca, które najbardziej ją interesowały i miejsca, które warte są zobaczenia. I wśród nich znalazło się również Podkarpacie i, i miejsca, które mm, na przykład w Bieszczadach, ale nie tylko, również w Beskidzie Niskim. E, warto zwiedzić, warto zobaczyć, warto w tych miejscach się zatrzymać. I tutaj są zdjęcia, e, fotografie oraz tak mniej więcej oznaczone miejsce na mapie Polski, gdzie dana, czy to agroturystyka, czy, czy hotel znajduje się, do którego warto pojechać. I jeśli chodzi o Podkarpacie, to znalazłam Tutaj agroturystyki usytuowane w zasadzie wszystkie w Bieszczadach, to są smolnikowe klimaty, chata nad Wisłokiem, Maciejewka, Gęsi Zakręt w Ustrzykach Dolnych. Jeśli, jeśli znacie te miejsca, o których teraz mówię, to, to napiszcie, czy byliście tam i jak, jak Wam się te okolice podobają. Tutaj Miętowy Anioł w Ustrzykach Dolnych. Piękne są te nazwy agroturystyk. Bardzo Wam tę książkę polecam. Taki e, ciekawy e, i, i nietypowy przewodnik po naprawdę, naprawdę interesujących miejscach. I kolejna książka to Modna Polka, rozmowy o modzie, urodzie i życiu. To nie jest rodzaj książek, które ja czytam i które jakoś... I kupiłam ją dlatego, że bardzo, bardzo chciałam. Nie, nie, to jest... Um, skusiłam się na nią, bo poczytałam sobie o niej opinię. Stwierdziłam, że są tu rozmowy z wartościowymi kobietami, które znane są z, z telewizji, z internetu, aktorki, prezenterki i tak dalej. Więc stwierdziłam, że warto dowiedzieć się, co mają do powiedzenia. A poza tym książka jest przepięknie wydana. Kolejna książka, którą otrzymałam od wydawnictwa Bowiem, i to jest książka, która wchodzi w skład takiej podserii tego wydawnictwa o nazwie Nauka, i to są teorie spiskowe. Bardzo interesujące historie, które krążą wokół takich tematów, albo tematyki może tak, konspiracyjno-propagandowej. I to, co teraz powiedziałam, brzmi bardzo poważnie, ale to, to nie są żadne polityczno-wojenne tematy, tylko jest to rozwiązanie albo próba wyjaśnienia pewnych mitów, pewnych fake newsów też i właśnie pewnych teorii spiskowych, które powstały czasem na bazie plotki i w ten sposób powstały dziwne teorie, dziwne przypuszczenia i historie tak naprawdę wyssane z palca. Tutaj właśnie takie znajdziecie. Mam przed sobą kolejny stosik, więc lecę po kolei, bo tego jest naprawdę sporo. I kolejna książka to jest y, historia napisana przez y, Violettę Grzegorzewską. To powieść oparta na wojennych losach inżyniera żydowskiego pochodzenia i jego syna. Y, Dodatkowa dusza. Kolejna książka to Ślub pod chupą Sylwii Borowskiej. O tej książce mieliście już okazję słyszeć. Rewelacyjna, bardzo mi się podobała. To jest książka, reportaż, książka, która jest rozmową, rozmowami, ma, zawiera w sobie <laughs> rozmowy z Polkami, z dziewczynami, które wyszły za mąż za Izraelitów i które w judaizm bardzo, bardzo mocno weszły i zostały konwertytkami. Mam też kilka kryminałów, tylko muszę je sobie tu jakoś spokojnie posegregować. To są te kryminały, między innymi Ciche Wody, o tak, Ciche Wody Sary Moss, książka, o, na którą dawno, dawno yy, miałam już ochotę, bo Sarę Moss, jak pamiętacie, yy, czytałam gdzieś też wczesną jesienią yy, i yy, bardzo mi się ta autorka spodobała. Yy, to podobno yy, równie dobra historia yy, tej autorki, która trzyma w napięciu. Tam jest kemping w lesie i parę osób, które na tym kempingu się znajdują i które no, nie mogą wydostać się z tego lasu, bo przychodzi jakaś straszna ulewa. No i uwagę tych, tych osób, jak się okazuje, nie kilku, a kilkunastu, zwraca pewna kobieta z córką. Dlaczego zwracają na nią uwagę, tego jeszcze nie wiem. No ale mogą się tu dziać różne, różne rzeczy. Dajcie znać, wiem, że dużo z Was czytało Ciche Wody, więc napiszcie mi, czy podobała Wam się ta książka. I kolejna książka to Niewinny. To jest, to jest książka, gdzie chyba większość akcji dzieje się na sali sądowej. I chodzi tu o nauczyciela, który zostaje oskarżony o zabójstwo pewnej dziewczyny. Czy sprawa, sprawę uda się wyjaśnić, to jeśli czytaliście to, to też mi napiszcie. Książka, która jest o jakichś rodzinnych sekretach, o, o jakichś zadawnionych tajemnicach i które, no, które to zaczęły po latach, po latach wychodzić na jaw w wyniku splotu różnych wydarzeń i to wszystko powinnam <laughs> znaleźć w książce Szklany Las. Tutaj główna bohaterka dostaje telefon, że jej ojciec zostaje znaleziony martwy przed swoim domem i ona wraz ze swoim synkiem wyjeżdża do tego rodzinnego domu, aby wesprzeć swoją siostrę w tym trudnym dla nich czasie. I kolejny kryminał, Znaleziona, to jest historia, której akcja przypada na lata osiemdziesiąte. I tutaj mamy kemping, również tak, u Sary Moss też był kemping. Tutaj również jest kemping i uczestnicy tego, tego kempingu, tego wyjazdu, budząc się na drugi dzień rano, zauważają, że brakuje jednej osoby. Ta osoba nigdy nie zostaje odnaleziona. Nie wiem, czy nigdy, przynajmniej.
Tam w perspektywie, nie wiem, kilku lat nie zostaje odnaleziona ani ona, ani jakiekolwiek ślady po niej. I dopiero po długim, długim, długim czasie zostaje znalezione jej ciało. I bardzo dobre uważam książki, które zamówiłam sobie w wydawnictwie poznańskim i na które miałam ochotę od bardzo dawna. O, i znowu Sary Moss, zapomniałam, że faktycznie jeszcze jedną książkę Sary Moss kupiłam, to jest Mur Duchów. To, to też nie jest nowa książka. Ona została, została mi <clears throat> przez kogoś z Was polecona w momencie, kiedy opowiadałam o nocnym czuwaniu. A ta historia opowiada o pewnej rodzinie, w której ojciec jest szczególnie zafascynowany historią Wielkiej Brytanii i zabiera całą rodzinę na taki obóz antropologiczny, obóz historyczny, w którym jakby uczestnicy tego obozu przenoszą się w epokę żelaza. No i żyją tak, jak żyli wówczas ludzie. Więc przypuszczam, jest ciężko, jest trudno i no i na pewno dojdzie do jakichś, och, wielu, wielu nieporozumień. To też mi napiszcie, co o tej książce yy, Sary Moss sądzicie. I książka, której jestem niesamowicie ciekawa, bardzo, bardzo jestem jej ciekawa. To są książki z takiej serii wydawnictwa poznańskiego, serii reporterskiej. Wyglądają one tak. Myślę, że pewnie którąś z tych książek znacie. Ale ja jestem szczególnie tą zainteresowana. Już nie chcę być człowiekiem, opowieść o przetrwaniu zagłady. A jest to historia dziewczyny z Polski, Żydówki, która nigdy, nigdy nie zdradziła swojego pochodzenia, a wychowywała się w nazistowskiej rodzinie. Później zakochała się w niemieckim inżynierze. Proszę Was, napiszcie, jeśli, jeśli ją czytaliście, co Wy o niej sądzicie. A to jest historia zaginięcia pewnych sióstr, Amerykanek, Ostatni trop. Historia, która wydarzyła się w latach osiemdziesiątych, w siedemdziesiątym piątym roku dokładnie. I zaginęły dwie dziewczynki, które nigdy nie zostały odnalezione. Sprawa została zakończona, w zasadzie niewyjaśniona, ale po dłuższym, dłuższym czasie jakby trop został znowu podjęty i no, powrócono do tej sprawy. Został przesłuchany chłopak, który twierdził, że widział te dwie dziewczynki w towarzystwie mężczyzny, który, z którymi one wychodziły z, ze, ze sklepów, z, nie wiem, z jakiejś galerii handlowej. Świetnie te książki wyglądają, jestem, strasznie chciałabym je przeczytać.
Nie wiem, czy w najbliższym czasie. Na pewno mi się to nie uda, ale, ym, ale nie chciałabym, żeby to były książki, które postawię na półce i one tam utkną. To są dwie książki chyba naprawdę z tego całego book haulu. Nie, no jest tu takich więcej, no jak zwykle, ale jakoś te dwie szczególnie, szczególnie chciałabym mm, bardzo przeczytać. I książka, która y, zdobyła nominację do chyba wszystkich najważniejszych nagród literackich. I to jest Shuggie Bain. Myślę, że znacie dobrze tę książkę. To jest historia chłopca, który wychowuje się w rodzinie w Wielkiej Brytanii. No niestety nie jest to szczęśliwa rodzina. Tam jest trójka chłopców wychowywana przez matkę, która niestety lubi, lubi alkohol. I którzy to synowie po kolei odchodzą z domu i zostaje przy niej tylko ten jeden, najmłodszy chłopiec Shaggy, zwany przez, przez znajomych, przez, przez wszystkich Shaggy. I to są też takie czasy, no chyba dosyć ciężkie i trudne dla, dla Wielkiej Brytanii, dla takich robotniczych rodzin. To są czasy reform Margaret Thatcher i, no, i obraz rodziny, która rozpada się, ale ten chłopiec, który no, za wszelką cenę chce zostać przy matce, chyba wymaga, on sam wymaga pewnie no, jakiejś takiej dobrej opieki i, i, i sam ma problemy ze sobą. I to jest kolejna książka, która y, będzie na liście tych, które bardzo, bardzo chciałabym przeczytać. Mam też tutaj przed sobą dwie książki, które są takimi chyba dosyć y, dobrymi obyczajówkami, no i takimi historiami, myślę, z dobrym zakończeniem, no ale z jakimś tam głębszym przesłaniem, może tak to nazwę. Jedna z nich to Nie mów, że się boisz, historia o somalijskiej dziewczynce, która no, ma niesamowity talent do biegania, pokonywania długich dystansów. Ona e, trenuje to bieganie cały czas e, i pomimo tego, że mieszka w kraju, y, który jest no, targany różnymi konfliktami i w którym jest bieda, no i w którym generalnie jest bardzo ciężko, ona przygotowuje się, cały czas trenuje, bardzo, bardzo ciężko pracuje, a jej celem, jej marzeniem jest Olimpiada w Londynie. Niewinni i cała reszta. Historia dwóch kobiet, które zamieszkują Los Angeles lat osiemdziesiątych, które bardzo mocno zafascynowane są branżą filmową, kręceniem filmów, tworzeniem filmów.
I pewnego razu gdzieś dociera do nich informacja, słyszą o takiej kobiecie, która przez telefon uwodzi mężczyzn. No i postanawiają ją odnaleźć, aby opowiedzieć jej historię. Kolejna książka to Rekwiem dla analogowego świata. To znowu powrót do, do takiego czasu, kiedy no jeszcze jakby wszystko było przede mną, <laughs> może tak. To jest rok dziewięćdziesiąty siódmy i tu jest paczka przyjaciół, którzy, przed którymi są wakacje. No ale jakby świat, rzeczywistość wokół nich zaczyna się zmieniać. To jest powrót do, do czasów, kiedy właśnie królowały jeszcze kasety magnetofonowe, kiedy no, nie było internetu, kiedy świat wyglądał zupełnie, zupełnie inaczej niż teraz. I tak naprawdę to nie wiem nic więcej na temat tej książki. Ja skusiłam się na nią właśnie po tym opisie, że, no, że ona mnie przeniesie w tamte, tamte lata, już nie tego <laughs> głębokiego P R L u, o którym nieraz Wam tu wspominam, że jakoś taki mam sentyment do książek z tego okresu, w których akcja w tym czasie się dzieje, bo a to jest właśnie dziewięćdziesiąty siódmy rok. Ja wtedy pisałam maturę i w momencie, kiedy kartkowałam sobie tę książkę, gdzieś tam fragmenty przeglądałam, to, no to faktycznie ten świat wówczas tak wyglądał. I książka, którą w zasadzie co mnie skusiło do jej kupienia? Chyba to, że chciałam trochę odczarować w swoich oczach, ale zupełnie nie wiem dlaczego, bo ja no w żaden sposób nie jestem z, jakby z, związana z tym, o czym zaraz powiem, bo to jest książka Balet, który niszczy i to są historie kobiet, historie dziewczyn, które, które właśnie miały przygodę z baletem, mają przygodę z baletem za sobą i opowiadają o tym, że to wcale nie wygląda tak, no, tak cukierkowo, jak jest to przedstawiane, że balet to wiecie, taka, taki taniec, czy, czy też sztuka no, dla takich bardzo eleganckich, wysublimowanych, niesamowicie wrażliwych osób i, i że tam wcale nie jest tak perfekcyjnie, jak mogłoby się wydawać. Yy, I tak elegancko. Yy, no a i tak jak mówię, ja z baletem <laughs> oczywiście nic nigdy nie miałam wspólnego, ja no, no nie, absolutnie. No natomiast yy, chciałam po prostu o tym przeczytać, bo wiecie, dużo się słyszy yy, właśnie yy, takich niepokojących rzeczy yy, na temat pewnych grup, e, skupionych wokół jakiegoś, e, jakiejś, jakiejś pasji, jakiejś sztuki, e, w tym przypadku e, balet, ale nie tylko, to, to są, nie wiem, osoby, które związane są z, ze światem, nie wiem, piosenki, estrady i nie tylko, którzy nagle przełamują to tabu i, i którzy opowiadają o tym, że, no, że ten świat przedstawiany w taki cudowny, wyidealizowany sposób, no wcale tak dobrze nie wygląda, że za, że za drzwiami tego, tej sali baletowej dzieje się coś odrażającego, nieprzyjemnego i, i coś, co no, zasługuje tak naprawdę na, na pogardę i, i na karę. Książka, na którą bardzo się cieszę, bo ym, ja tę autorkę bardzo polubiłam, aczkolwiek ym, polubiłam ją tak naprawdę tylko po tej jednej książce, którą przeczytałam, a było to dziesięć minut i trzydzieści osiem sekund na tym dziwnym świecie. Ale ta książka mnie ujęła, więc wiecie już, że mówię o Elif Shafak. Tym razem kupiłam sobie Czarne mleko. Elif Shafak po urodzeniu swojego pierwszego dziecka doświadczyła depresji poporodowej, yy, tak, tak głębokiej i mocnej, że e, przestała pisać. E, powróciła oczywiście do tego, ale e, no, musiała mm, przejść długą drogę. I tak mi się wydaje, że to jest książka, która y, łamie pewne stereotypy i, i łamie pewien znowuż wyidealizowany obraz matki, która no, powinna w ogóle świetnie wyglądać i być taka do przodu ze wszystkim i być ogarnięta na wszystkie strony. No niestety nie zawsze tak się dzieje, nie zawsze kobieta po urodzeniu dziecka jest, jest wulkanem energii i czasem ten kryzys trwa bardzo długo. Czytaliście na pewno Czarne mleko. Znajdzie się tu ktoś, kto Czarne mleko czytał, więc napiszcie, co o tej książce sądzicie. Jeszcze mam tu jedną książkę, którą w zasadzie mogłam też pokazać na początku, bo nie jest to yy, powieść, nie jest to literatura piękna, jest to coś w rodzaju poradnika yy, dla wszystkich miłośników herbat. Spójrzcie, jaka piękna. Herbata, odkryj prawdziwy smak najszlachetniejszego napoju na świecie. Ja herbatę uwielbiam. Uwielbiam herbatę z cytryną, z sokiem malinowym albo z pomarańczą i z goździkami, z miodem. Dla mnie herbata o takiej porze roku, no to jest taki napój podstawowy. Piję, piję codziennie i do wszystkiego. A w tej książce znajdziecie, o, popatrzcie, już mi się otworzyło. Spójrzcie, jaka piękna. W tej książce znajdziecie różne rodzaje herbat, Różne sposoby ich zaparzania, herbaty pochodzące z różnych regionów świata, a także parzone herbaty na przeróżne sposoby w różnych regionach Polski. I w książce tej znajdziecie również różne sposoby na medytację z herbatą. I tak jak powiedziałam, wśród tych wszystkich książek znajdują się również takie, które wypożyczyłam z biblioteki. To są dwie książki. Jedna z nich to książka, o której gdzieś już wspomniałam pokrótce, że jestem w trakcie czytania. To są Ostre przedmioty. Kryminał. Ja mm, troszkę utknęłam na, nie wiem, czterdzieści stron przeczytałam. Trochę utknęłam, bo, bo przeskoczyłam do innych książek, ale będę bardzo, bardzo chciała tę książkę skończyć. A druga to Roma Ligocka, Dziecko wojny. Strasznie się świecą te okładki. Dziecko wojny. Ja, jak wiecie, lubię taką tematykę i tutaj Roma Ligocka powraca do swojego dzieciństwa, powraca do swoich przeżyć, powraca do tematu zagłady, tematu no, traumy wojennej i tego, jak bardzo trudno te, te wszystkie wydarzenia, doświadczenia wojenne z głowy wyrzucić. I to wszystkie książki, jakie udało mi się skompletować w ostatnim czasie, tuż przed swoimi urodzinami. Niektóre z nich to prezenty, niektóre kupione dla samej siebie, no i te ostatnie wypożyczone również z biblioteki. Jeśli e, czytaliście którąkolwiek z tych książek, napiszcie, zawsze Was o to proszę, bo, bo jest to dla mnie cenne usłyszeć o, o książce, którą mam na półce, która czeka na to, abym ją przeczytała. No a jeśli Wy coś więcej mi o niej powiecie, to, no to zawsze trochę mnie ku tej książce e, możecie przekonać. Jeśli jesteście ciekawi, e, jakie książki czytam, co robię trochę w czasie prywatnym, to zaglądajcie sobie na mój Instagram, Magiel Książkowy, tam mnie znajdziecie i zostańcie tam. Zostańcie również dłużej tutaj na tym kanale, subskrybujcie, zaglądajcie do poprzednich moich filmów, lajkujcie, komentujcie i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!